Dobra widzowie, jak mówiłem, po wczoraj, pamiętacie, z kimś grałem i ktoś miał nowego tytana. To właśnie, to jest ten tytan. Mam go! Nie tradowałem się, tylko kupiłem za Robuxy. Go też za Robuxy. No jak znacie mnie, to go już mam dawno za gemy. Kupiłem na Trading Plazie. To postawmy go. To nie jest jak właśnie testuję. Po nim parę rund zagrałem. Ale ciągle... A, ciąg, a nie mogłem zagrać Endlessa normalnie. I nie mogłem dojść chociaż na setną, aby mogłem zdobyć ultimate'a tego. Czyli oczywiście Drillmana, tego tytana. I właśnie teraz przechodzimy do niego. Zajmuje też mało miejsca. Patrzcie, jak mało. On tyle. O, jest. Patrzcie, ile ten zajmuje. No trochę więcej, ale i tak mało. Bo szeroki po prostu. A patrzcie, ile oni dużo atakują. I ten tytan, tytan atakuje chyba dwieście pięćdziesiąt tysięcy. A chyba ten Boss Toilet trzy zero to trzysta tysięcy, nie wiem. I właśnie chciałam coś zrobić, bo m- może pod tym filmem, jak będzie sto lajków i, subsk- i subskrypcji pod tym filmem i wyświetleń, a może i teraz właśnie, ale to mi chodzi, żeby kupić go aliena. No nie, że jest on jest mega potężny. No raz nim ktoś grał. No ale nie wiem, czy on atakuje tyle samo. Sprawdzę.
Nie mam go już. Albo trochę mniej, albo więcej. Nie wiem, ile on atakuje. Może V I P-a? Nie. Co to jest? Co to jest? Czy to mi się opłaca? Nie wiem. Dobra, miałem kupić Aliena, to kupię. Może teraz. Nie brakuje mi Robuxu. Brakuje mi trzysta trzydzieści jeden. Do tego sześćdziesiąt jeden, do tego fotela, którego i tak bym się nie chciał kupić. No nie wiem, czy on jest aż taki opłacalny. No bo nie, nie atakuje na więcej, na maksie. Ej, czekaj, to jest milion? Milion! A może chociaż sto dwadzieścia tysięcy. Albo sto dwieście, albo milion dwieście. Jak tak, to wtedy mocny. A tak, to nie najlepszy na świecie. Bo, bo, bo oni, bo oni więcej atakują. Ten ekskluwik, ten ekskluwi, ekskluwis, spawner, ten, ten też ekskluwix, A O E, splash, slowing. No mocny jest. Raczej, raczej bardzo mocny. Czekaj.
Shini, Shini. A i dobra, i tak bym nie chciał mi się tego kupować, bo mogłem i tak tylko tych trzech, ale mi i tak nie stać. Chwilowo cień. W ogóle inaczej może skończyć film, ale może nie, nie wiem. To jak w tym czasie mi się ładuje gra i w ogóle film się nie skończył. Jedynak i jak mi się ładuje gra, to się właśnie zaraz załaduje i właśnie się załadowała. Ale naprawdę, po pierwsze był upgrade z nim i z nim. Oni byli w jednym upgrade'zie. A potem jak na, ale potem ja odklikuję wejście i potem znowu klikam, żeby wejść, ale nie do końca wejść do gry, tylko żeby tam, no żeby jakby wejść, ale nie, ale nie do gry, tylko żeby móc wejść. To nagle, a tam jest trochę inne tło. W ogóle na ostatnim filmie, który nagram wczoraj, ale wrzuciłem go dzisiaj, parę godzin temu, jak to nagrywam. No to właśnie ten pokazywał nick. Właśnie nie wiem czemu nie dostajesz zaproszeń, a jak dostaję, to nie wiem. A wiecie czemu straciłem te gemy? Dlatego, że jeszcze jak... Dlatego, że jeszcze jak ich dwóch nie miałem. Bo ich dwóch dzisiaj dos... Bo ich dwóch dzisiaj kupiłem. Tak ich nie miałem. To kupiłem go. Bo on dużo atakuje. No dużo i szybko. Mniej niż on. I tak samo. No czyli jakby nie wiem, który się bardziej opłaca. Tylko chociaż ten slowuje, a ten nie. No ten ma większy ręcz.
No ten na początek ma wolniejszą sekundę, a ten szybszą sekundę, a potem na maksie ma taki sam cooldown. I teraz D P S. No on ma więcej. Albo, no nie wiem, czy on jest mocniejszy. No to nie ma żadnych umiejętności, a ten ma. To jest pierning. No nie wiem, czy on tak z daleka atakuje. Czy coś. Nie, nie wiem, jak on atakuje, bo go nie to testowałem. Tylko tych dwóch raczej. A dlatego straciłem te gemy. Straciłem gemy na niego. No ale, się, no ale on też nie jest słaby. No jest dobry. Nie jest najgorszy, ale nie jest najlepszy. W moim ek-, eko. A ja w ogóle się dowiedziałam, że ten, który atakuje dwieście tysięcy, to on, to on atakował co pół minuty. I ja myślałem niedawno, i miałem go na starym koncie i żałowałem, że go nie używałem. A jednak jak już go tak miałem, to on pierw atakuje, a potem nie. A czy on pierw atakuje i go da się postawić jednego? Po prostu myślałem, że on jest lep-, że on jest no za mocny na legendę. I chciałem go kupić za gemy od, od no takiego. Dobra, potem to powiem, jak już będę na Trading Plazie. Dobra, może nie jak będę na Trading Plazie. W ogóle mi się nie włączyła gra, ale po prostu myślałem, że ten Secret Agent jest za mocny na legendę, bo on tyle atakuje. A jednak też jak go miałem, to on pierw atakuje. I chyba, i tam chyba po-, kogoś pokonał. I on na pierwszym atakuje sto tysięcy, ale co minutę. Potem sto pięćdziesiąt tysięcy już i co czterdzieści pięć sekund. A potem na maksie dwieście tysięcy co pół minuty, czyli trzydzieści sekund. Czyli jednak jest dobry na legendę.
Ale, na... Ale jednak myślałem, że kupię za gemy, ale wtedy miałem szesnaście od kogoś, a więc po prostu potem go kupię na Trading Plazie. W Marketplace'u. Wiem, czy mi się załadowała gra. I to mi się tutaj, jak ja się tu teleportuję, to muszę zrobić cięcie, aż dopóki nie będę w Marketplace, czyli tam na Trading Plazie. Tam dlaczego jestem? Potem tylko kupuję za gemy i dlatego chodzę na Trading Plazę. A kiedyś chodziłem bardzo rzadko. Jak ktoś miał stać na Trading Plazie, czyli czasy starego konta, to może jeszcze wtedy istniał Marketplace. Wtedy, no chyba czy byłem. A może i nie. Nie, a może albo go przegapiłem na starym koncie, czy po na nagraniach, jak go oglądałem Tower Defense, to pamiętam, że on inaczej wyglądał i tak nagle o tym pomyślałem. Ale chyba to był jakiś inny event, za którego nie grałem. To mnie, no to mnie właśnie steleportowało. I to jest Marketplace. Tutaj jest taniej. Teraz zrobię sobie kolekcję. Kolekcja.
Speaker Woman mam. Go nie mam. To sobie zrobię kolej. Ale przed tym, jak chciałem kupić mecha, to nie mogłem, bo był w tradzie. A go już potem chciałem kupić i mi się ładowało. To się stało to. To robię tą kolekcję. Dobra widzowie, trochę przedłużyłem tą przerwę i trochę zrobiłem. Kupiłem Tytana Cameramana Upgraded i Tytana T V-Mana i Tytana Speakermana. Czy jakby mitek, legenda i legenda. Te są nasze, bo to jest spawner, który też jest tu na maksie.
To ten ma kolce? No to te takie ręce, które są kolcami. Tu ma. Jo, nie widziałam tego. Nie skip. I włączony autoskip. Go też musiałam postawić. Dobra, patrzcie go. Patrzcie, co kupiłem do kolekcji. Go. Go. I go. W ogóle sobie otworzę krejta. A.
Aha, tyle mi brakuje, żeby go drugi raz kupić. A na szczęście go mam. I go. A czemu byłem na następnym levelu? Tak on go miał, a ja go nie miałem. Jak go kupiłem, to on jeszcze... On tak grał, że on stawiał parę. Bo są tanie po to do postawienia jak on. I on go nie miał, tylko go miał i tak stawiał. Po prostu tekst tak stawiał. Ale jeszcze tego stawiałem i tego, a próbowałem upgrade'ować i tego. A nie paru postawiłem i upgrade'owałem paru. Naraz. Czy tak raz tego, raz tego i raz tego. A ja tamtego, a tamtego stawiałem. I stopwatcha. Bo go używałem. Na jego miejscu był chyba on albo on, nie wiem. Który z nich. Nie pamiętam. Dobra, nie liczę, który był na kogo miejscu. Nie liczę, tylko go już nie pamiętam.
To zrobiłem cięcie. Nikt o tym nie wiedział. I znowu zrobię. Dobra, może skończę ten film. I tak nie jest jakoś najkrótszy. Tego kończę.